Staramy się szkolić we własnym zakresie raz na dwa tygodnie, raz na miesiąc robimy jakieś wewnętrzne ćwiczenia. Uczestniczymy w ćwiczeniach organizowanych przez Państwową Straż Pożarną. W tym roku jednak ze względu na pandemię te ćwiczenia nie zostały zorganizowane. No i staramy się podnosić swoje kwalifikacje, tak jak tutaj w dniu dzisiejszym, przez organizację takich większych ćwiczeń przy pomocy trenażera. W ubiegłym roku organizowaliśmy ćwiczenia z komorą rozgorzeniową. W tym roku są to ćwiczenia L P G z trenażerem L P G. Technika idzie do przodu, świat idzie do przodu i żeby sprostać oczekiwaniom w niesieniu pomocy, musimy się co, co jakiś czas doszkalać. Możemy bardzo dużo informacji wynieść. To jest podejście różnego rodzaju, to, to jest zachowanie podczas, podczas danej sytuacji. Także bardzo dużo informacji możemy wynieść podczas takiego szkolenia.
W gminie Dobrzyniewie Dużym mamy cztery jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej. Są dwie jednostki eski, czyli te zwykłe, i dwie jednostki należące do Krajowego Systemu Ratownictwa Gaśniczego. Obszar naszej gminy to jest ponad sto sześćdziesiąt kilometrów kwadratowych, a liczebność mieszkańców w naszej gminie to ostatnie dane to dziewięć tysięcy trzysta osiemdziesiąt pięć osób. Ochotników takich, którzy jeżdżą do akcji, jest około tam dziewięćdziesięciu. Do tego mamy młodzieżową drużynę pożarniczą i członków, którzy jakby są jakby honorowi, którzy nie jeżdżą do akcji. Około mamy sto trzydzieści do stu czterdziestu osób, które są zaangażowane w pracę w Straży Pożarnej.
Czasami bywa tak, że potrafimy wyjechać codziennie przez cztery dni, a czasami miesiąc czasu nie ma żadnego zdarzenia. Także tutaj nie można powiedzieć, jak często wyjeżdżamy. Tamten rok zamknęliśmy na czterdziestu siedmiu wyjazdach, w tym jeden był e, fałszywy. No i przeważnie są to pół na pół, czyli miejscowe zagrożenia typu wypadki i pożary. Działamy na zasadach stowarzyszenia. E, No i kto w danym momencie jest na terenie wsi, czyli jest, mm, że tak powiem, osiągalny na dźwięk syreny, no to ten jedzie. Każdy ma jakąś pracę. Nie jest tak, że, że wszyscy, y, wszyscy siedzą tutaj.
Szkolenia jakby organizuje Komenda Miejska Straży Pożarnej. Oni zajmują się jakby wyszkoleniem tym podstawowym strażaków. Te specjalistyczne szkolenia, które strażacy jakby chcą, to organizują we własnym zakresie, co mamy dzisiaj przykład. Przyjeżdża firma z zewnątrz, strażacy swoje pieniądze wydają i szkolą się, żeby no, po, mieć większą wiedzę na temat ratownictwa i gaszenia pożarów. Chcemy wspierać strażaków. No, mieliśmy teraz przykład pandemii. Nie wszystko, no, to co powinno być, jakby zauważyliśmy pewne braki, tak? Więc na pewno będziemy e, stworzyć nowy jakiś projekt. No, już w zasadzie projekt jest złożony, tak, do współpracy transgranicznej Polska-Litwa. No, chcemy stworzyć taki magazyn tutaj centralny, taki w gminie wszelkich jakichś tam potrzebnych rzeczy do, do właśnie usuwania zagrożeń, tak, czyli jakieś plandeki, worki na piasek, żeby to takie rzeczy wszystkie były na miejscu, żeby nie trzeba było szukać podczas zagrożenia sklepów, które posiadają taki sprzęt. I chcemy to realizować w naszej gminie, tak, jak do tej pory. Zrealizowaliśmy już dużo, tak, mamy cztery nowe wozy strażackie, więc strażacy powinni być zadowoleni. Cały czas mamy te projekty transgraniczne, w ramach których kupujemy i ubrania, i dodatkowy sprzęt dla strażaków. No, wspiera nas oczywiście też już Urząd Marszałkowski, dofinansowania ze starostwa. Jesteśmy cały czas na bieżąco i korzystamy z wszelkiej pomocy, jaka jest. I tym bardziej strażacy, tak.